Siemanko, z tej strony Skipper H D i witajcie w pierwszym odcinku serii unboxingu. Dzisiaj sobie otworzymy klawiaturę oraz myszkę. Nie powiem, z jakiej to jest firmy, po prostu będziecie widzieć, jak odpakowuję. Ok, a więc zaczynajmy. Skipperek nie umie otwierać. Tak wygląda nasza klawiatura, za bardzo nie widać. Kam, y, ten. Czekajcie, trzeba to wyciągnąć. Okej. Tak wygląda klawiatura. Mm, za bardzo to nie widać. Ok. Trochę jej świeci, bo jest światełko za mocne. Tylko ci chodzi. Port U S B. I teraz czas na myszkę. I już tu odpakowane jest. Czekajcie. Okay, tak się prezentuje nasza myszka. Tylko trzeba... No i tak wygląda myszka po... To znaczy... No i to chyba wszystko. Słuchawki może będę odpakowywał chyba za tydzień albo nie wiem, za kilka miesięcy. Trzymajcie się, trzymajcie się, cześć.